tvPodkarpacie.pl.
Nie przeszkadzała niska temperatura i chłodne powiewy wiatru, aby wziąć udział w szóstym biegu Sokolim imieniem rotmistrza Witolda Pileckiego, zorganizowanym przez Towarzystwo Gimnastyczne „Sokół" w Sanoku. Do udziału w zawodach zgłosiła się rekordowa liczba 202 uczestników.
Cieszymy się bardzo, że bardzo dużo młodzieży przyszło dzisiaj na stadion Wierchy w Sanoku. Pierwszy raz mamy do czynienia z tak dużą ilością dzieci i młodzieży na biegu.
Patrzcie, co się dzieje, musicie trochę tu stanąć.
Główny cel biegu to popularyzowanie wśród młodzieży postaci rotmistrza Witolda Pileckiego, jego życia i postaw patriotycznych, a także przypomnienie hasła Sokolego: w zdrowym ciele zdrowy duch.
Łapać mnie ich, chłopy!
Trzeci, tutaj, tutaj, idź!
Dlaczego warto brać udział w takich właśnie zawodach?
Bo jak ktoś ma talent, to powinien go rozwijać.
Miałam chęci, lubię biegać. No.
Jak zwycięstwo dzisiaj cieszy?
Cieszy bardzo.
Uważam, że sport to jest bardzo ważna czynność w życiu człowieka i musimy zachęcać ludzi do sportu, aby także rozwijali się w tym kierunku.
Bardzo lubię sport. No i mnie pani wybrała i spędzam wolny czas poza szkołą.
Pogoda nie przeszkadza?
Nie.
No zimno jest, ale bieg to najlepszy rodzaj na rozgrzewkę. No i po prostu lubię biegać, lubię sport.
I takich zawodów nie puszczam nigdy, bo to jest, nie dość, że jest wspaniała atmosfera, koledzy są, to zawsze można powalczyć z samym sobą. Że nieważne jaka pogoda, to i tak można dać siebie wszystko i jakieś nagrody wygrać.
Jak słyszymy, dla większości uczestników udział w zawodach biegowych to sposób na aktywne spędzanie czasu i propagowanie wśród rówieśników zdrowego trybu życia. Pojawiły się jednak także inne odpowiedzi. Sylwii Reiter z zespołu szkół nr 1 w Sanoku bieganie pozwoliło przełamać własne słabości.
Mi dało trochę dużo tego, że jestem odważniejsza, tak, uczestnicząc na zawodach i ogólnie spotykając się z dużą grupą ludzi, których jeszcze nie poznałam, a już poznaję, to dodaje trochę odwagi. Jest to jakaś, jest duża komunikacja i już się tak nie idzie, nie wstydzę się na przykład.
Szósty bieg Sokoli dedykowany był rotmistrzowi Witoldowi Pileckiemu. Co godne pochwały i uznania, na pytanie, dlaczego zdecydowałaś się dziś wystartować, nie zabrakło także takiej odpowiedzi.
Chcieliśmy razem ze szkołą uczcić pamięć rotmistrza Pileckiego, ponieważ jutro jest śmierć jego, rocznica jego śmierci i właśnie zdecydowaliśmy, że ku jego pamięci wystartujemy tutaj.
Był wielkim żołnierzem, został Zabrany na obóz do Oświęcimia, lecz jednak stamtąd uciekł, ale i tak zginął za swoją ojczyznę.
I właśnie w maju 2013 roku przypada 65. rocznica śmierci rotmistrza. Przypomnijmy, Witold Pilecki służbę Polsce rozpoczął w czasie wojny z bolszewikami. Walczył podczas kampanii wrześniowej, a następnie w strukturach Polskiego Państwa Podziemnego. W 1940 roku, wykonując misję, poddał się aresztowaniu i wywózce do Auschwitz, by tam zdobyć informacje o obozie oraz zorganizować konspirację niepodległościową. Aresztowany w maju 1947 roku, został osadzony w areszcie śledczym w Warszawie i poddany był okrutnemu śledztwu.
Czy przypominanie albo uczenie historii nawet poprzez takie zawody sportowe to dobry pomysł?
Tak, ponieważ dużo osób chętnych chciałoby uczestniczyć w takich różnych zawodach. I od razu historia się przypomina.
Jak jest z tą historią? Młodzi ludzie chętnie uczą się tej historii?
Tak, lubią ogólnie historię, bo to łatwy przedmiot i każdy się na niego uczy.
Wróćmy jednak do zmagań sportowych. Uczestnicy szóstego biegu Sokolego podzieleni zostali na 8 grup wiekowych. Rywalizowano na dystansach od 200 do 1500 metrów. W klasyfikacji generalnej szkół podstawowych palma pierwszeństwa przypadła szkole z Tarnawy Dolnej, co było niemałym zaskoczeniem dla opiekuna grupy.
Wyniki niespodziewane, bo tak systematycznie nie pracujemy, jeżeli chodzi o biegi, ale staramy się realizować zgodnie z programem w szkołach i brać udział w zawodach na tyle, ile nam pozwala czas i możliwości. Także wyniki zadowalające i myślę, że na przyszły rok również wystartujemy.
Na najlepszych zawodników oraz drużyny czekały dyplomy, medale, puchary oraz drobne upominki.
Chciałem podziękować dzieciom, młodzieży, opiekunom dyrekcji szkół, że wysłali te ekipy i chciałem pogratulować za walkę.
Biegi Sokole organizowane przez Towarzystwo Gimnastyczne Sokół z Sanoka na dobre wpisały się w kalendarz imprez organizowanych w naszym mieście. O tym, że są one potrzebne, świadczyć może choćby liczba uczestników, którzy już teraz z niecierpliwością czekają na kolejne starty w ramach Sokolich Biegów.
tvPodkarpacie.pl.